Ah, hello there. Pięknie, północ, tutaj Kaszalot. Dzisiaj otworzymy sobie troszeczkę orbów. Wszystkie te orby, wszystkie te nagrody, które kisiłem przez kilka ostatnich dni, tygodni. Dzisiaj wszystko otwieramy po kolei. Zaczniemy od maina. Przejdziemy sobie najpierw do... Tak, tu są basic orby, czyli najgorsze resztki z najgorszych. Ich się najwięcej zbiera, wy też będziecie ich całkiem sporo zbierać. Codziennie nawet będziecie wam parę przyznawanych za darmo. Lecimy. Mało Golda i Kree, także śmieci, no niestety Kree nie zbieram. Epic z Korafem. Dobrze, bo mi brakuje. Bardzo dobrze. Dalej. A Nebula niespecjalnie nas to interesuje. A Mordo też nas niespecjalnie to interesuje, chociaż w przyszłości do kosmicznej kampanii. To jest jedna z najgorszych drużyn w całej grze, także nawet nie ma mowy, żeby nas to interesowało. Yondu. Yondu nas interesuje, Yondu jest używany w jednym z lepszych kombosów w teamie, w grze. O ile dobrze pamiętam. A Night Nurse to jest postać, na której wszyscy nowi gracze zaczynający rajdy powinni się skupiać. Pewnie będę o tym wspominać jeszcze przy odcinku do rajdów. Jest to medyk. Jest bardzo silnym medykiem. Chyba jedyny, który mógł ją wykluczyć, to jest Minerva. I to wszystko. A Minerva sama wlazła dopiero przy okazji wejścia Kapitan Marvel. Nobu, dobrze, bo na pewno na tym też się skupię. Przeklikajmy, bo też czuję, że te skrapy... O, Czarna Pantera, bardzo dobrze. Nie będą miały za dużo wartości. Iron Fist zawsze się przyda. Epic. Mantis, bardzo dobrze. Chociaż to jest tak naprawdę jedno kupienie ze sklepu Beats. Luke Cage. I to wszystko z basiców. O, coś nowego, ale to jest Aima, więc to nas nie interesuje. To jest bardzo słaba drużyna. Jedna z najgorszych w grze obecnie. Ich główną zasadą działania polega na tym, że biorą olbrzymie debuffy na siebie w pierwszej rundzie, ale potem wszystkie debuffy zmieniają na buffy, więc w drugiej turze są bardzo, bardzo potężni, ale pierwszej mogą nie przeżyć, to jest problem. Dobra, High Shiva, bo tego nigdy za mało. To są dobre ilości. Dalej. To są przeciętne ilości. O, znowu przeciętnie. Ech, no i no co, no bez kokosów, prawda? Jest hajs i tyle. A za teraz na szczęście przechodzimy do bardziej emocjonujących rzeczy, więc tak. Osobiście teraz zbieram właśnie orby na Rhino. Jeszcze będę grać ten tryb. Jeszcze troszeczkę kampanii będzie. Co zmienia faktu, że jestem ciekawy, czy wreszcie dostanę tą postać, bo jeszcze nic nie otwierałem, dostałem tylko tekst za misję bezpośrednio, który dostawałem. Dobra, to już coś. Resztki, czy będzie nagroda główna? Nie, Goblin niestety. 13 na 15 potrzebnych. I proszę, niech będzie główne, też nie, ale To już nam zapewnia Rhino. Także dobrze. O Boże. Same poboczne. Tragedia. Miałem naprawdę nadzieję, że będzie w głównym miejscu. W większych ilościach, gdybym w przyszłości chciał go upgrade'ować, tym bardziej dostałem też czerwone gwiazdki na niego. Ale nie będą się one aplikować niestety na razie. I tada Rhino. Recruit. O, strasznie mało tego, mogło być więcej. Mogło być naprawdę więcej. Jedna gwiazdka tylko. Przydałyby się ze dwie minimum. To boli. To naprawdę boli. Jeden epic, gdyby chociaż wpadł, to już by sprawiło, że mógłbym mieć Rhino na dwóch gwiazdkach. Aj, chyba będę musiał pożegnać się z moimi marzeniami o efektywnej drużynie Sinister Six. Przynajmniej na razie. Dalej. Potem mamy jeszcze orby z Milestone'a. A te też są ciekawe. Milestone to jest taka mechanika, o której w sumie nie wspominałem. To jest coś w rodzaju daily questu, gdzie też się zeruje to co 24 godziny i można coś wykonywać. I to jest bardziej nie coś, co wykonujesz raz dziennie, tylko parę razy. To są jakby drabinki typu wydaj tyle golda, potem wydaj jeszcze więcej golda, wydaj jeszcze więcej golda i im więcej wydasz i kolejne drabinki w ciągu tej doby będziesz zdobywać, tym lepsze nagrody zdobywasz. Lecimy. O, to tak, to chcemy. To są orby, to są składniki do jednych z najlepszych orbów w całej grze. Ja niestety mam tego pecha, że bez przerwy zdobywam jakieś postacie, które mnie albo nie obchodzą, albo których nie posiadam. Dlatego, które zazwyczaj potrzebuję na przykład ze 100 odłamków na skolekcjonowanie. Ale to nas interesuje, nas bardzo interesuje. To mnie też interesuje, ponieważ zbieram miniony z Shielda na potrzeby drużyny, która mi odblokuje Ironmana. No a esencje, tak jak już ostatnio mówiłem, zawsze się przydają. Dalej. Scarlet Witch, okej, hajsiwo, okej. To jak zawsze okej, ale tego mam dużo, także dalej. A nic specjalnego niestety, troszeczkę orbów ciekawszych, ale w sumie tyle. Nudy. Nudy. Nudesy, o Boże, znowu z Aima. Ugh. Tragedia. I o, do shielda, do mutantów, bardzo dobrze, których kolekcjonuję. I troszeczkę orbów, bardzo dobrze. Ostatnia paczka, chociażby się do czegoś jeszcze przydała. A, czyli możemy mieć training moduły. A, pomyliłem training moduł z postaciami, podobne kolory, tak czy inaczej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, to jest bardzo dobra ilość. Okej, tu niżej już nic nie ma. Natomiast wyżej zostały nam orby. Red Star orby później, na razie premium orby. Premium orby też będziecie bardzo często zbierać, to są właśnie takie lepsze niż basiki, które też zdobywacie w dużych ilościach. I tu jest faktycznie szansa, żeby coś was wsparło na nowe postacie. Jest Okoye. Istnieje. Ej, ja chyba by zaraz odblokuję Okoye dzięki temu.
No. Chyba bardzo tak. Daredevil, jak zawsze się przyda. I... No, powiedzmy, że z każdej tej postaci korzystam. Kolejne to pieniążki, także nie. Okoye jeszcze nie mam. Smutek. Straszny smutek. W takim razie zobaczmy czerwone gwiazdki. Mechaniki czerwonej gwiazdki nigdy wam nie wyjaśniłem. Mechaniki czerwonej gwiazdki polegają na tym, że one są, jak już wspomniałem, mnożnikami do gwiazdek głównych, ale jakby jeżeli one się już powtarzają, na przykład wyrzuciłem na przykład ileś, na przykład tutaj o, dwie gwiazdki dla Kolosusa, a już posiadałem, to dostałem, za szybko kliknąłem, karnety, które mogę wydać na jakby konkretne gwiazdki dla konkretnej postaci. No, karnety dalej. Kurczę, na razie same ojeju. Na razie wszystko się powtarza. Niedobrze. No, więcej dla Minewry. Będzie dużo karnetów, przynajmniej, ale karnety nas nie... Boże święty. <laughs> 3 razy z rzędu Minewra, naprawdę? Naprawdę. No. I te karnety można wykorzystywać w zakładce Elite. A za te możemy kupować sobie tokeny, a tokeny potem możemy wydawać na konkretne postacie, które się zmieniają co jakiś czas. Też tam co parę godzin, tak jak ta reszta. Tyle, że żeby mieć coś na 5 gwiazdek i więcej, trzeba kupować już droższe karnety za inną walutę. Także dobicie tych wysokopoziomowych gwiazdek jest już... Jest to męczarnia. <laughs> Niestety. Jest to zawsze męczarnia. A, no kupię, no co mam zrobić? No oczywiście, że kupię. Jej, super, jeden tokenik, czyli mam już 5. Co mógłbym kupić w teorii? Doktora Strange'a na dwie gwiazdki, nie mam Doktora Strange'a. Bullseye'a jeszcze trochę. Nic ciekawego, niestety na jedną gwiazdkę nie będziemy kupować. Zawsze się opłaca tylko na więcej gwiazdek. Nie wcześniej, nie więcej, nie mniej. Dalej. Rajdy. Z rajdów, już sobie troszeczkę tutaj na zakupach pobiegałem. O, MRI, to się też przydaje zawsze. Ja to wezmę. Dużo orbów z rajdów do ulepszenia postaci. Więc nie muszę wydawać energii na kampanię misji. To się przyda, bo wiem, że jest to wykorzystane przez moje postaci. To też się tak, w dalszym ciągu. Nic specjalnego. Nic specjalnego. Rery same, epiki się przydadzą, ale epików będzie więcej w epickich orbach. To są po prostu rare orby. To się przydaje, bo to już na filmiku zresztą widzieliście, że specjalnie tego szukałem dzisiaj. A dalej. Nic specjalnego. Pewnie do przyszłych postaci będę wykorzystywać. Też nic specjalnego.
RNG mnie nie kocha dzisiaj niestety. I musiałem płacić, a ja nie płacę nigdy. A epiki. Proszę coś dobrego. O, dwie legendarki. Ładnie, do X-Menów. To się bardzo przyda. Wolverine już mu się cieszy. A dalej. To jest gamma bomba do Hulka. Hulka wykorzystuje, więc jak najbardziej. Dalej. Ta esencja ją wykorzystuję właśnie do moich mistycznych postaci. Zaraz się Elektrę podbije. A komórki, ale dobrze pamiętam, są też wykorzystywane przy X-Menach, tak? Przy mutantach. Następny orb. Co my tu mamy? No tego już mam dużo. Tego zawsze mam dużo. No jak widzicie, czyste RNG. Albo wam się trafi, albo się nie trafi. Ale jakby nie patrzeć, to jest jedno z najlepszych miejsc, żeby bardziej rozwijać te wasze postacie. Na szczęście na Hulka mam jeszcze pewne zapasy tego. Z poprzednich orbów. Okej. Do mistycznych postaci znowu. Znowu do mutantów, bardzo dobrze. I nic więcej nie odkleję już. A tu pisze, że mam jeszcze jakiegoś orba. Przepraszam, gdzie? Niżej? Czegoś kiedyś nie otworzyłem? A, to jest za obecny raid specjalny, który się odbywa. A, nic specjalnego tych postaci generalnie nie lubię, ale nie zbieram. Dobra, lecimy do Blitza. Orby Blitza mają to siebie, że one po prostu dają to samo, co nagrody ze sklepu Blitza, tylko po prostu losowa szansa. Więc jeżeli chcemy kupić za walutę specjalną konkretnie, to wyjdzie nam taniej poddać się losowi, niż kupować jakąś tam konkretną postać. Ale tego nigdy się nie robi, ponieważ po prostu zdobywa się kredyty na Blitzie i to wszystko. Dalej. I to by było chyba wszystko. Spodziewałem się lepszych kokosów, szczerze powiedziawszy. Naprawdę lepszych kokosów. Spidermana kupię, bo event wkrótce się zaczyna. O, niedobrze. Spodziewałem się czegoś naprawdę ciekawszego. Zwłaszcza mnie te czerwono-gwiazdkowe orby rozczarowały. Zobaczmy. All. No, ciebie ty mnie nie interesujesz, także ciebie nawet nie... Chociaż już ciebie kliknę, żeby nie musieć na ciebie patrzeć potem. Tak, odblokowałem cię. Super. No, nawet gwiazdkę to... Nie, uff, nie mam. Dzięki do Bogu, już myślałem, że mam gwiazdkę czegoś takiego. A, lecimy w dół. Shield Trooper ciebie zaraz upgrade'ujemy. Zresztą mi się bardzo przydasz. Też Ironmana mi zyskasz. To jest też jedna z pierwszych postaci, którą zyskałem. Będziecie mogli ją w początkowych nodach kampanii Heroesów odblokować. A jeżeli potrzebujecie mięsa armatniego, to na początek można go odblokowywać, ale poza tym, o ile się nie skupiacie na drużynie Shieldu, to odstawcie go. O, zobaczmy, ile ta koja mnie ciekawi, bo... No tak. Nic dziwnego, że już myślałem, że prawie odblokowałem. Moje szczęście.
Moje typowe szczęście. Kree Royal Guard. Czyli na kolejny poziom. Szkoda, bo Kree nie zbieram. Może w przyszłości. Cyk. I to by było na wszystko. Tu dwa shardy mi brakują. No mogło być gorzej. Tak. Akurat mogło być dużo lepiej. Mogło być naprawdę dużo lepiej. Szokera wkrótce zdobędziemy. Mogło być naprawdę dużo, dużo lepiej. Szkoda. Naprawdę wielka szkoda. Spodziewałem się większych kokosów. No jest pan Rhino. Którego już widzieliście, jak działa. No trudno. Rozczarowanie. Na razie.